Hej słodziaki, witam Was w kolejnej odsłonie z serii Reklama kontra rzeczywistość. Jestem naprawdę przekonana, że większość z Was gdzieś widziała tą reklamę. Mówię dokładnie o tej reklamie. Przypatrzcie się, są to takie zagadki, łamigłówki. Ogólnie trzeba ruszyć głową, żeby rozwiązać każdą z nich. Jestem ciekawa, jak ja sobie z tym poradzę i czy ta reklama faktycznie przedstawia tą grę, w którą będziemy mieli okazję zagrać. Mam nadzieję, że docenicie wkład mojej pracy, zostawicie kciuka do góry, udostępnicie film oraz napiszecie komentarz na dole. Bardzo Wam oczywiście z góry za to dziękuję i zapraszam Was na dzisiejszy film. Ok, z tego co widzę, mamy do wyboru jakieś tryby. Słuchajcie, to jest ogólnie druga wersja takiej bardzo popularnej edycji Brain Test, bo to jest dwójka. Widziałam, że już są trójki, czwórki, piątki, w zależności od tego, jaka tematyka nas interesuje. No mi akurat wyświetliła się reklama dwójki, więc skorzystałam z tej jakby podpowiedzi. Słuchajcie, mam do wyboru ćwiczenia z Celiną, mogę zostać jej osobistym trenerem i pomóc jej prowadzić zdrowy tryb życia. Mam, słuchajcie, ucieczkę z więzienia, mam agenta Kowalskiego, no i dalej już mam zablokowane, czyli to są jakby trzy takie darmowe poziomy, do których ja mogę wejść. No dobra, powiedzmy, że wyświetliła mi się ta Celina na reklamie, no to idziemy za ciosem. Czy tam było 300 i coś poziomów? Nie zdążyłam dokładnie sprawdzić, ale wydaje mi się, że tak. Ogólnie ta gra nie jest oczywista, z tego co pamiętam, bo mówię, grałam kiedyś w jedynkę. Jestem ciekawa, jak to faktycznie wygląda teraz, ale z tego co widzę, raczej tak samo jak na reklamie, więc nie czuję się tutaj oszukana. Sprawdźmy w takim razie, jak mi pójdzie. Celina ma ochotę na chipsy, ale nie może ich dosięgnąć. No dobra, więc pewnie będzie musiała po nie podjechać. Albo nie wiem, będziemy musieli jej zrzucić, albo przesunąć, słuchajcie, o, w ten sposób. Czyli wystarczyło uderzyć tym jej rowerkiem w półkę, żeby ona się zatrzęsła, no i te chipsy wpadły jej do koszyka. Celina zasługuje na więcej, pomóżmy jej wrócić do zdrowia. Wykorzystaj jej miłość do chipsów, żeby zachęcić ją do biegania. No dobrze. Okej. No zobaczcie, wystarczyło ruszyć paczką chipsów i Celina zaczęła biegać, no i aż się spociła, więc wygląda na to, że trening zaliczony. Zakręć kołem i wygraj. Dałam się wkręcić i straciłam dobre pół minuty swojego życia. Zapomniałam, że tutaj każdy gift będzie prawdopodobnie wiązał się z reklamami. No i tutaj się nie pomyliłam, musiałam ją obejrzeć. Ale okej, powiedzmy, że przydadzą mi się te żarówki, jak się zblokuje i nie będę wiedziała, jak dany level przejść. Nie pozwól jej skorzystać z windy. No tak, słuchajcie, musimy ją namówić na te schody. Więc co my byśmy mogli tutaj zrobić?
No zablokować wejście laską. Ale nie wiem generalnie, czy ta łapka, ona tak randomowo pokazuje, co mam zrobić, czy ona mi podpowiada. Nie jestem do końca przekonana. Poziom czwarty. Musimy jej pomóc wejść po schodach. No czyli ewidentnie tutaj nasza Celinka jest nastawiona na aktywność. Teraz jak ja mam to zrobić, słuchajcie, żeby pomóc jej wejść po tych schodach? Może podskakiwać albo, nie wiem, przychylić ekran. No i tutaj się zaczynają prawdziwe schody, bo nie wiem, co mam zrobić. I uwaga, a dobra, w ten sposób. Czyli każdy jeden schodek podnoszę i ona wtedy przechodzi dalej. Mamy to! Zostało jeszcze tylko 57. No dobra, pytają się nas, jak nam się podoba, ale to pewnie będzie wiązało się z tym, że będę musiała ocenić to w App Store, czy tam, no właśnie, Google Play. Akurat w tym przypadku zapomniałam, że gram na tablecie. Po wspinaczce stopy Celiny są w strasznym stanie. No dobra, to niech sobie, słuchajcie, tutaj Celinka te stópki umoczy, a my tutaj nalejemy jej wodę. Ale zobaczcie, co Celina ma w lodówce. Lody. Lody i słodkości, które z pewnością nie pomogą jej zrzucić tych nadprogramowych kilogramów. Och, bardzo miłe uczucie. Dziękuję Ci, duchu fitnessu. Celina. Dobra, tutaj trzeba wybrać bonus, który... Znaczy trzeba wybrać. Mamy do wyboru bonus, który wiąże się z obejrzeniem reklamy. Jak wiecie, ja gardzę reklamami, jak się da, więc nie oglądam ich jak nie muszę. Celina szuka łatwego sposobu na spalenie kalorii. <laughs> I tutaj już mi się, słuchajcie, urodził pewien pomysł, bo albo to będzie oglądanie fitnessu i ćwiczenie przed telewizorem, ale ja nie sądzę, bo ta gra zapowiada się dość podstępnie, więc ja myślę, że muszę wziąć tą zapalniczkę i spalić ten napis. I dobrze myślałam, słuchajcie, ale myślę, że jeśli nie miałabym wcześniej nigdy styczności z tą grą, to miałabym ogromny problem, żeby dojść do tego, jakie jest rozwiązanie tego zadania. Dobra, czy tam jest reklama McDonalda w tle? Świetnie. Celina chce zacząć ćwiczyć, ale nie wie jak. Ale nie wie jak. No dobra, nie wiem, czy tu trzeba jej pomóc ogarnąć ten bałagan, czy o co chodzi. Może powinna sobie tutaj obejrzeć jakiś film. Nie.
Dobra, mam pierwszego zonka, bo nie wiem. A może książkę jej powinnam dać? Nie, nie da się książki złapać. Spróbujmy. Znajdź telefon w tym całym bałaganie i daj jej go, żeby zadzwoniła. Ej, no dałam jej telefon. Skorzystałam ze wskazówki, która no jakby nic mi nie dała. Czy to nie jest telefon? No nie, no to jest telefon. A, czyli jeszcze oprócz telefonu gdzieś jest ukryta karta na siłownię. Ha! Mamy to. No popatrzcie. Musiałam skorzystać z żaróweczek. Reklama, reklama, reklama goni reklamę. Ale chyba tutaj można sobie wykupić no ads, czyli gdzieś tam zapłacić. Zaraz zobaczymy ile z ciekawości. 19,99. Nie ma tragedii, jak kogoś bardzo, ale to bardzo wciągnie i chce uniknąć tych reklam, no to powiem Wam, że jest całkiem zacnie. Zacznijmy od ćwiczeń na bieżni. No, czyli wystarczyło ją włączyć, tak? Kliknęłam sobie tutaj na ten przycisk. No i co? A, chyba coś nie tak. Na bieżni. No ale no dobrze, no włączyliśmy tutaj. No jak nacisnę ten kolejny etap, to boję się, że Celinka nam się przewróci. Więc nie wiem do końca, co ja jeszcze tutaj mogę zrobić. Wiecie, tutaj czasami rozwiązania są tak nieoczywiste, że próbuje się wszystkiego, ale tutaj w tym przypadku ewidentnie ten przycisk mnie tutaj myli. Próbuję zsunąć jakikolwiek wyraz, próbuję coś zrobić z tą bieżnią, ale ona w ogóle nie daje się złapać. Celina też się nie rusza, więc wydaje mi się, że wystarczy ją tutaj właśnie uruchomić. I co? I że może za chwilę się to zadanie zaliczy? Ej, dobra, chyba wiem. Wydaje mi się, że Celina miała buty odwiązane. Tak, słuchajcie, kliknęłam na te farfocle, co jej tam przy butach wystawały. No i wygląda na to, że to było to. Znowu reklama, no nie wierzę. Może przy okazji mamy inspirację na kolejne odcinki. Nie będę wam tutaj wycinać tej reklamy. To jest jakiś pizza ready. Ale dobra, widzę, że ja też tutaj muszę grać, żeby poznać tą grę. No dobra, czyli klasycznie coś tutaj robimy, coś komuś podajemy, musimy się wyrobić w czasie, potem zbieramy pieniążki. Nuda.
Nie porwało mnie to do instalacji tej gry. No dobra, zobaczymy, co tam u Celiny. A mogę nie kręcić tym kołem? Mogę, nie dziękuję. Pilates jest świetny na rozciąganie. No dobra, Celina sobie leży tutaj na jakiejś macie. Ha! No nie bez przyczyny mamy tutaj jakieś, słuchajcie, kropki. Musimy rozciągnąć Celinę. <laughs> Dosłownie ich przenośni jestem. Prawie jak elastyna Celina. I poziom 10. Myślę, że na tym dzisiaj skończymy. Jeśli uda mi się go przejść. Celina musi się pozbyć niezdrowego jedzenia z kuchni. No to co? No to pewnie będę musiała je wyrzucić, co? Zostawić tylko jedzenie zdrowe, tak mi się przynajmniej wydaje. Coś jeszcze tutaj jest niezdrowego? Nie. No zostały owoce, woda. A może ona po prostu miała to zjeść? A! Dobra, wziąłam sobie podpowiedź, słuchajcie, ale się tu Celina wycwaniła i skitrała, słuchajcie, jakieś chipsy. Nawet nie zwróciłam uwagi, że miała ręce za plecami. Więc można powiedzieć, że Celina dosyć dobrze mnie wkręciła. Lepiej wyrzuć śmieci, zanim się rozmyśli. Tak, zdecydowanie musimy je wynieść z chaty, żeby jej nie kusiło. Dobra, słuchajcie, jedną z niewielu gier, którą jakiś czas temu miałam okazję zagrać w tej serii Reklama kontra rzeczywistość, okazała się kropka w kropkę identyczna, może jedna czy dwie pozycje takie były. No tutaj zdecydowanie też potwierdzam, że dostałam to, co zapowiadał mi taki trailer, ten film, który przedstawiał nam, jak wygląda ta gra. Więc jestem totalnie na tak, jeśli chodzi o zachęcenie mnie do grania, bo gra odzwierciedliła świetnie to, co dostałam w rzeczywistości. Gra jest wciągająca, jeśli ktoś lubi pomyśleć, to zdecydowanie polecam. Jednak można się szybko wkurzyć, jak nie jesteśmy w stanie dojść do odpowiedniego rozwiązania. Dajcie koniecznie znać, czy mieliście kiedyś styczność z tą grą w jakiejś poprzedniej wersji, a może właśnie nawet w tej. No i czy Wam się podoba. Jeśli macie jeszcze jakieś propozycje gier, które mogłyby się znaleźć w tej serii, to oczywiście czekam na Wasze sugestie. Ja za dzisiaj Wam dziękuję i odwołuję Was jeszcze do społeczności, żebyście zagłosowali w najnowszej ankiecie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Pa, pa!